W każdym razie tłusty czwartek nie może się bez nich obejść, a zjadamy ich w tym dniu prawie 100 milionów. Nic dziwnego, że cukiernikom robota pali się w rękach, by dla wszystkich pączków wystarczyło.
Dzisiaj jest zaplanowane 30 tysięcy pączków, które na pewno zrobimy. Na pewno będziemy robić dotąd, żeby nie brakło naszym klientom.
Tradycyjny pączek nadziany jest konfiturą głównie z róży, ale co roku wprowadzane są nowinki cukiernicze.
Robimy jeszcze pączki też z nadzieniem różanym, z różyczką z marcepana na wierzchu i tak ładnie udekorowane, każdy w papilotku. Robimy pączki z adwokatem, pączki z czekoladą i z nadzieniem kukułkowym, pączki z budyniem i z takim nadzieniem malinowym. Bardzo dobre, zapraszam.
Pączki zwykle kupujemy w swojej ulubionej cukierni, ale może warto pokusić się o przygotowanie ich w domu. W przyszłym roku tłusty czwartek wypadnie w dniu 16 lutego, w 2013 jeszcze wcześniej, bo 7 lutego.